Dobra, Boneless. Zrobiliśmy, co do nas należało. Tak, te kucyki bawią się jak jeszcze nigdy w życiu. Dzięki mnie. Jestem Cheese Sandwich. <laughs> Ale to było mocne! Wiesz, Boneless, wygląda na to, że następna impreza będzie w Ponyville.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk. Z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk. Kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr.
Czułe serce, naszej przyjaźni wielki dar.
Magii czar,
Mamy razem W krainie marzeń razem dzień i noc.
przygód moc. Mój mały kucyk. Blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia.
Każdy nowy dzień to szansa na nowe plany. Plany z marzeń, plany z bajki, plany jak ze snu. Lecz kiedy mam planować wielki bal na twoją cześć, to najszczęśliwsza jestem właśnie w takim dniu.
Honor Pinkie.
Jak się miewasz dzisiaj, Pinkie?
Świetnie, dziękuję. Masz jakieś ciekawe wstążki?
No pewno! Impreza w planach?
Jak żeby inaczej? Zostało mało czasu, mam roboty w bród, ale jeszcze zdążę, wszystko zrobię w lot. Każdy będzie chwalił mnie i chór zaśpiewa zgodny, że
Przyjęcie było cudne, także ach i och.
Na urodziny źrebiąt miała plan od A do Z. I impreza była cud, najlepsza z wszystkich fet.
Na moje imieniny urządziła wielki bal. Miał być luksus, styl i szyk. Postarała się jak nikt, więc chwalę dziś ją szczerze i ty też ją chwal.
Dzięki, tak myślę.
Jakie kolory zapakować?
Będzie mi potrzebna calutka tęcza.
Pędzel też?
Tak, proszę.
A co ode mnie?
Największy baner! To przyjęcie będzie najlepsze na świecie!
Nie wątpię w to!
Każdy nowy dzień to szansa na nowe plany. Plany z marzeń, plany z bajki, plany jak ze snu. Gdy ona zaplanować ma przyjęcie na twą cześć, zobaczysz, jak szczęśliwy zaraz będziesz tu.
Nie wiem, jak ona to robi.
Jej, ile ma
Na mój sad, ale będzie zabawa!
Dawaj, Pinkie, dawaj!
No bo nikt jej nie dorówna, zaprzeczyć nie da się. Dawaj, jest naj! O tym każdy kucyk dawno już wie.
Tak strasznie, strasznie, strasznie się cieszę, ponieważ dzisiaj planuję urodzinową balangę dla Rainbow Dash!
Tak!
Rainbow Dash!
Tak, Pinkie?
Wiesz, że kiedy angażuję się jako organizatorka przyjęcia, to gwarantuję, że będzie to najzabawniejsza, najniesamowitsza, najsuperancza impreza w Ponyville?
Tak. Tak myślę.
To nie myśl! Przyjęcie to nie piknik!
O, a ja lubię przyjęcia piknikowe. O!
Przyjęcia to poważna sprawa i daję ci moje oficjalne, imprezowe słowo Pinkie Pie, że będzie to najlepsze przyjęcie pod słońcem!
To świetnie.
Ekstra! To kto się przyłączy do super, hiper imprezowego kucyka, żeby zaplanować super, hiper przyjęcie?
Ja się przyłączę.
Ale kim jesteś, nieznajomy?
Zwą mnie Cheese Sandwich. Organizuję imprezy.
Co za niesłychany zbieg okoliczności! Jestem Pinkie Pie i właśnie organizuję imprezę!
O, to nie jest przypadek, mój mały kucyku. Mój imprezowy zmysł się uaktywnił, informując, że szykuje się impreza.
Imprezowy zmysł? Jestem pod wrażeniem, a ja mam pinkowy zmysł!
Tak, wyczułem, że go masz. A tak się składa, że jestem najlepszym imprezatorem w calutkiej Equestrii. Tam, gdzie potrzeba jakiejś imprezy, zjawiam się ja. Czy to potańcówka, balanga, urodziny czy dancing, jestem do usług.
Para organizatorów imprez w Ponyville? Czy może być coś lepszego?
Dobra, coś wam powiem. Niech ta impreza będzie najlepsza. Bo to nie są tylko moje urodziny. To jest także rocznica mojej przeprowadzki do Ponyville.
Na moją grzywę, Rainbow Dash. To twoja urodzinorocznica.
No właśnie! To co wy na to, imprezatorzy?
Och, myślę, że damy radę!
O, a ja tak nie myślę. Ja jestem pewien, bo ostatecznie...
Na balach i imprezach ja się bardzo dobrze znam. Przyjęcia to mój żywioł i od dziecka już tak mam.
Ja też!
Chodźcie, kucyki! Kto z was lubi imprezy? <laughs> Pani, od razu widać.
Źrebięciem w betach będąc już do zabaw miałem dryg. I wtedy ktoś powiedział mi, ty talent masz jak nikt. I dalej jakoś poszło tak galopkiem naprzód wio. Imprezy robię już od lat jak chyba mało kto. Kucyk bardzo imprezowy, oto właśnie ja. Czy drugie takie zwierzę ktoś gdzieś tutaj może zna?
Ej, mała, chcesz trochę majonezu?
Na żywioł idę, co mi tam i niepotrzebny mi jest plan, bo nic mi po najlepszym planie świat i tak na głowie stanie. Sztywnych przyjęć ramy łam, ja imprezową bombę mam. Tortem ile chcesz się racz, a chcesz to i do ponczu skacz.
Geronimo!
Na balach i imprezach ja się bardzo dobrze znam. Przyjęcia to mój żywioł i od dziecka już tak mam. Chodź tu, mały, możesz się przejechać. O ja cię, dziękuję panu. Więc nie daj dłużej prosić się i zaraz tutaj chodź. I tortem rzuć latawiec, puść i tak ogólnie psoć. Coś do picia, coś na grzbiet i do jedzenia coś. Nie sądzę, żeby wątpliwości miał tu jeszcze ktoś.
Chodźcie wszystkie kucyki, balujemy razem z Cheese'em!
Naprawdę jesteś dyplomowanym wodzirejem?
Zgadza się, gwarantuję to wam!
Na balach i imprezach Cheese się bardzo dobrze zna.
Czy ktoś zapomniał, że na balach znam się tu i ja?
No, to będzie świetna impreza! No, uwielbiam balanski.
Tak! <laughs> Właśnie o coś takiego mi chodziło. Ogromnie się cieszę, że tu jesteś, Cheese Sandwich.
No, pojawiłeś się u nas w samą porę.
Ach, naprawdę twoje imprezy to muszą być boskie.
Mamy szczęście, że do nas przyjechałeś.
To po prostu moja praca, dziewczyny.
Bo wiesz, przyjęcia Pinkie Pie są urocze, słodkie i w ogóle, no ale ta impreza to musi być...
Odlot!
Trzymam za słowo, o tak.
Przybij kopytko.
Ehe, bez urazy, Pinkie.
Nie ma sprawy.
Moja urodzinorocznica już zapowiada się nadzwyczajnie. Jesteś moim ulubionym imprezatorem, Cheese Sandwich.
<laughs> Wcale mnie to nie dziwi, moja mała. Haha, no dobra, imprezowicze. Mam jeszcze parę ciekawych pomysłów.
Ale super! Pinkie! Nie pomożesz sandwichowi w urządzaniu przyjęcia? Nie ma potrzeby! <laughs> On z pewnością sam sobie doskonale ze wszystkim poradzi! <laughs> Tak uważasz? <laughs> Tak, oczywiście! A poza tym, jeśli Cheese naprawdę jest najsuperowszym, najbardziej imprezowym kucykiem ze wszystkich, to znaczy, że ja nie...
Z Starałam się wiele lat z całych sił, by każdy tu uśmiechnięty był, a dzisiaj został żal. Dla Pinkie Pie skończył się ostatni bal. Jak gdyby nic, biegną wciąż dni. Jest tyle innych dróg, choć w oku się kręci łza. Dość siły mam, by iść tam, gdzie nowy cel życie mi da. Nie będzie więcej wielkich imprez, o balonach zapomnij się. Jak bańka sen prysł, a dalej co, kto wie? Kto wie?
O, pamiętam to zdjęcie! Moje pierwsze przyjęcie! Była tam cała moja rodzina! A to imprezka na powitanie Twilight w Ponyville! Zrobiliśmy jej niezłą niespodziankę! <laughs> O, patrzcie na Gamiego! Tak bardzo się cieszy ze swoich urodzin! Wesele Shining Armora i Cadence było wyjątkowo, zwłaszcza kiedy ja zajęłam się muzyką.
Tak wiele szczęśliwych twarzy, każdy bal mój się śmiechem skrzył. Wiedziałam co, wiedziałam jak, bo to mój żywioł był. To Pinkie Pie dawała im radość bez trosk, dzień po dniu tyle pięknych chwil, tyle pięknych chwil. Niech znowu tak już będzie, zrozumiecie to raz, dwa, że tu tylko jeden kucyk na imprezach tak się zna. Ten cały cheese okropny się spyszna będzie miał, bo tylko Pinkie imprezy robi takie, że wow!
Hej, co tam słychać?
Muszę przyznać, że podziwiam twoje bogate doświadczenie w planowaniu przyjęć, Cheese Sandwich.
<laughs> Wiesz, nie bez powodu nazywają go najlepszym organizatorem imprez. Dość tego! Ten kucyk musi odzyskać należne miejsce! I już wiem, jak mam to zrobić.
To jest po prostu genialne!
O, najpiękniejsza rzecz, jaką widziałam.
Wprost nie do wiary. O, co za pomysłowość!
Soj, Cheese! Koleś, wyzywam cię na pojedynek śmiechu!
O nie! Pojedynek śmiechu!
A co to takiego?
Nie mam bladego pojęcia.
Wiesz, Cheese jest w branży od bardzo dawna, Pinkie Pie. Myślisz, że uda ci się ze mną wygrać?
Ja wcale nie myślę! Ja jestem pewna! A stawka jest wysoka, Cheese Sandwich! Ten, kto wygra, otrzyma tytuł najlepszego super hiper imprezatora i będzie firmować urodzinowo-rocznicowe przyjęcie Rainbow Dash!
A ten, kto przegra?
Odpada!
O!
I jak? Wchodzisz w to, Cheese? Czy jesteś tchórzem?
Nikt nie będzie mnie nazywał tchórzem. Prawda, Boneless?
Pojedynek się odbędzie w samo południe.
A, Pinkie, jest już trzecia godzina.
O, to świetnie! Niech będzie 3:10. Pojedynek śmiechu!
No dobra, moi drodzy, zgodnie z nowym kodeksem pojedynków śmiechu.
Ona naprawdę ma kodeks pojedynków śmiechu?
Chyba żartujesz! Twilight potrafi znaleźć kodeks do wszystkiego.
Obaj konkurenci mogą korzystać z dowolnych środków tańca, śpiewu, żartów, zabaw czy docinków, skeczy lub performance'u, aby sędziego rozśmieszyć do rozpuku, zadziwić, rozbawić, rozbalangować, roztańczyć, rozśpiewać i rozkrzyczeć. Im zabawniej, głupiej, bardziej dziko i żywiołowo, tym lepiej. Rainbow Dash, skoro zwycięzca będzie firmował twoje przyjęcie, ty będziesz sędzią.
<laughs> Wielki, zacięty pojedynek na moją urodzinorocznicę. <laughs> Co może być lepszego?
Cheese Sandwich? Pinkie Pie? Jesteście gotowi?
Od urodzenia gotowa!
A ja byłem gotowy przed urodzeniem.
Zatem pojedynek śmiechu czas zacząć!
Dziś masz urodziny, balujmy aż po świt. Dla ciebie z tej okazji taki życzeniowy hit. Niech nam żyje, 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 niech nam 100 lat!
Czemu stoisz tak? Czy nie chcesz się bawić? Czy z tej tremy może wypadł ci dysk? Do lekarza zaraz idź, by inaczej zacząć żyć. Chyba że bez przerwy chcesz mieć ten zgryz.
Urodziny masz, urodziny masz. Lecą bańki i balony, lecą raz po raz. To ci dopiero bal, balonowy szał. Tylko Pinkie Pie potrafi zrobić taki kształt.
Wyskoki w boki w górę i teraz weź się skup. Udawaj, że masz ciało z gumy, fale ze mną zrób. Dajesz, Boneless!
Co tam jakaś falka z gumy, czy własnych serów smak? Zatem z nami droga Gami, nie bądź taki gad. Dajesz, Gami, śmiało, no tańcz!
To ja cię rozśmieszę w mig, no śmiej się, śmiej się, śmiej. Bo zna mnie jeden śmieszny myk, uśmiejesz się, że hej. A z tobą i kucyki też i wtedy im na sercu będzie lżej.
To moja piosenka!
O czym ty mówisz? Nie mam pojęcia, o co ci chodzi.
Dość tego!
Czas na kaliber grubszy. Zaraz coś tu zdziałam, będzie bam i bum!
Ja w innej lidze gram i działo większe mam. A każdy tu ogłuchnie, kiedy ono głośno huknie. Wiwat i hurra, tu i tam i siam!
Abra i kadabra, imprezowa magia. Teraz czary mary, pora na fanfary.
Rainbow wcale się tak dobrze nie bawi! Ja złamałam imprezową obietnicę Pinkie. Stop! Pojedynek skończony!
Jak to Ale dlaczego?
Jeszcze nie wytypowałam zwycięzcy.
Wcale nie musisz. Ja się wycofuję. Tym samym Cheese Sandwich wygrał.
<laughs> Na serio?
Tak. Możesz firmować imprezę Rainbow Dash.
Ale co będzie z tobą, Pinkie?
Ja nie.
Pinkie, czekaj! Przepraszam, że uległam urokowi Cheese'a sandwicha.
Tak jak my wszystkie.
Czuję się okropnie.
Nie wiem, co mnie opętało.
Przepraszam, Pinkie.
Nie, to ja przepraszam, że uniosłam się dumą i zakłóciłam przygotowania do twojego wspaniałego urodzinowego przyjęcia. Cheese Sandwich jest naprawdę super hiper imprezatorem i zorganizuje fantastyczną imprezę. Powinnam być na tyle dorosła, żeby to przyznać i pozwolić ci na dokonanie wyboru.
Ale ty nie rozumiesz? Oboje jesteście świetnymi organizatorami. Fakt, Cheese Sandwich jest wielkim gościnnym wodzirejem. Ale ty jesteś w Ponyville naszą stałą imprezatorką. I żaden kucyk nie jest w stanie cię zastąpić. A żadna impreza nie odbędzie się bez ciebie.
Rainbow Dash ma rację. Nigdy nie chciałem zająć twojego miejsca w Ponyville. Ja tylko chciałem ci pokazać, jakim świetnym jestem wodzirejem, Pinkie.
Dlaczego mnie?
Otóż... Niestety nakłamałem ciut o moich dawnych dniach, lecz teraz prawdę zdradzę ci, choć trochę jest mi strach. Nie byłem wielkim wodzirejem, wszystko to nie tak. Nieśmiały ze mnie kucyk był już od najmłodszych lat.
Przypadkiem będąc w Ponyville, czas jakiś temu już, w sam środek wpadłem balu, który radość wszystkim niósł. Zobaczyłem ten cudowny imprezowy szał. Tu na twarzy samo szczęście wypisane każdy miał. Przysiągłem sobie, że ten dzień odmieni wnet mój los. Pokażę wszystkim, kim jest Cheese, ten rozrywkowy gość. Te bale, te imprezy moim życiem stały się i cztery strony świata poznały wkrótce mnie. Ale wiesz, kto mi pokazał ten wesołych zabaw raj? Tamten bal przygotowałaś właśnie ty, Pinkie Pie.
Ja?
Tak!
Poważnie?
Poważnie!
To ja byłam tym kucykiem, który urządził mega odlotową imprezę, która zainspirowała cię, by zostać mega odlotowym wodzirejem?
Przysięgam na camembert!
Dość już tego przyjacielskiego ćwierkania, gołąbki. To moja urodziny rocznica, a wy macie urządzić mi balangę!
Jasne!
To do dzieła! Dwa kucyki imprezowe, oto właśnie my, bo jeden kucyk to za mało, lepiej mieć je dwa. Dwie głowy, osiem kopyt pokażą wszystkim dziś, że bal nad bale urządzą tylko Pinkie Pie i Cheese. Tak! Super! Ojej! Jakie cudowne! Haha, no dobrze, moi drodzy, jesteśmy tu po to, żeby uczcić urodziny
I ważną rocznicę!
Rainbow Dash!
Hej, witajcie, kucyki! Jesteście gotowi na porządną imprezę? To jedziemy!
Kto na bal chce, ten z kopyta niech rwie się, bo zabawa, bo zabawa już trwa. Życie i mamy moc, imprezowa noc, bo kolejny rok, znowu krok, dziś masz urodziny. Tak, rok, rok, urodziny. Tak, rok, rok, znów masz urodziny. Tak, rok, rok, urodziny. Tak, rok, rok, znów masz urodziny.
Cheese sandwich! O, muszę ci to powiedzieć. Ty i Pinkie urządziliście mi najwspanialszą urodziny rocznicę super combo pod słońcem! Jest totalnie...
Odlotowa?
Zgadza się!
To właśnie chciałem usłyszeć, moja droga. Proszę, to na pamiątkę mojej wizyty.
Dajesz mi swój specjalnego gumowego przyjaciela?
O, to nie jest mój jedyny przyjaciel. Dobra, Boneless 2. Kolejne zadanie wykonane, ale czas ruszać w dalszą drogę. Do innego miasta, na inną imprezę.
Nawet nie wiem, jak ten kucyk się nazywa.
Cheese sandwich!
<laughs> No tak.
Wersja polska SDI Media Polska. Reżyseria Joanna Węgrzynowska-Cybińska. Dialogi Małgorzata Kochańska. Kierownictwo muzyczne Juliusz Kamil. W wersji polskiej udział wzięli Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Magdalena Krylik, Monika Kwiatkowska, Monika Pikuła, Julia Kołakowska-Bytner, Małgorzata Szymańska, Dominika Kluźniak, Grzegorz Pawlak, Katarzyna Łaska i inni.